Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnej lekcji Excel z Anną, lekcja trzecia. Dalej będziemy sobie sumować, tym razem jeszcze dodawać, odejmować i mnożyć. Proszę zwrócić uwagę, w naszym arkuszu kalkulacyjnym jest to samo, te same dane, które mieliśmy na lekcji drugiej. Tutaj dodawaliśmy sobie, proszę zwrócić uwagę, w pasku funkcji mamy znak równa się, suma w zakresie od B1 do B5 z dwukropkiem, potem mamy średnik i komórkę B11, czyli dodawaliśmy trzy liczby z różnych danych, tak? Zakres komórek od B1 do B5 i potem liczbę B11. No to jak możemy sobie odjąć liczby? Czyli znowu wstawiamy równa się i teraz klikamy na przykład na liczbę 60. Teraz wystarczy wstawić znak odjąć, czyli minus i odejmiemy od tego liczbę 10 z kolumny B, wiersz 11 i Enter. I oczywiście uzyskaliśmy gotowy wynik. Teraz jeszcze króciutko opowiem Państwu, jakimi działaniami posługujemy się w Excelu, a więc działania takie jak w matematyce. Najpierw mamy potęgowanie, pierwiastkowanie, potem mnożenie, dzielenie, dodawanie i odejmowanie. Musimy jeszcze zwracać uwagę na to, że mnożenie jest przed dodawaniem, więc niektóre działania będą musiały być w nawiasach. I teraz popatrzmy i zróbmy sobie może takie właśnie działanie. A więc równa się. Weźmy liczbę 4 i do tej liczby 4 poprzez znak plus dodamy liczbę 3, tę, która jest z góry. Od tych liczb, czyli od liczby 4 i 3, które będą dodane, odejmiemy liczbę 2. Tak? Czyli mamy równa się B4 dodać B3, odjąć B2. Czy jakiekolwiek nawiasy są tutaj nam potrzebne? Nie, ponieważ działanie dodawania jest przed odejmowaniem, tak? Jest pierwsze. Wystarczy, że zrobimy Enter i już mamy gotowy wynik. Gdybyśmy chcieli pomnożyć przez siebie dwie liczby, w pustej komórce gdzieś tutaj ustawimy się i znowu równa się i weźmy sobie przykładową liczbę tutaj tę 2 razy. Mnożenie to jest gwiazdka, czyli jeżeli używamy laptopów, musimy wcisnąć Shift i ósemkę, czyli symbol mnożenia i wybieramy kolejną liczbę, którą będziemy mnożyć i wybieramy liczbę B2. Enter.
Wynik mnożenia oczywiście 4. No to teraz zastosujmy sobie gdzieś tutaj pod spodem w pustej komórce dodawanie i mnożenie, czyli równa się i teraz liczbę 3 dodamy do kolejnej liczby 3 z kolumny B i będziemy chcieli ten wynik pomnożyć przez liczbę 2. Jakie działanie będzie tutaj wykonane jako pierwsze? Oczywiście mnożenie, to, które jest w tym miejscu. Czyli jeżeli nie zastosujemy nawiasów, to liczba z komórki B3 będzie pomnożona przez liczbę B2, ale nie o to nam chodzi. My chcemy, aby najpierw liczba z kolumny i z komórki A3 była dodana do B3 i potem dopiero ten wynik był pomnożony przez B2. Aby działanie zostało wykonane prawidłowo, musimy zastosować nawiasy, czyli trzymamy wciśnięty klawisz Shift i nawias lewy i nawias prawy. Musimy tutaj zastosować. Teraz wystarczy, że wciśniemy Enter i mamy gotowy wynik. A więc pamiętajcie Państwo o kolejności działań. Najpierw będzie takie podstawowe mnożenie, dzielenie, potem dodawanie i odejmowanie. Więc jeszcze raz zróbmy sobie. Równa się. Teraz od tej liczby 50 odejmiemy liczbę 10 i będziemy chcieli ją podzielić przez jakąkolwiek inną. Podzielenie, ukośnik, tak? Proszę zwrócić uwagę, że ukośnik, taka kreseczka, to jest znak dzielenia i wybierzemy sobie liczbę 4. Dzielenie jest działaniem wcześniejszym niż odejmowanie, a więc ponownie musimy wstawić tutaj za znakiem równa się nawias otwarty, lewy i nawias prawy. I teraz dopiero to zaakceptować i nasze działanie będzie wykonane poprawnie. A więc podsumowując, jeżeli chcemy wprowadzić funkcję suma, możemy to zrobić na 3, nawet 4 sposoby. Pierwszy, najszybszy, alt równa się. Zwróćcie teraz Państwo uwagę, że zakres komórek, który tutaj nam się pojawił, jest do pierwszej pustej, czyli funkcja suma jest wprowadzona do wiersza szóstego. W związku z tym, że chcemy cały ten zakres kolumny B zsumować, musimy przeciągnąć, czyli ustawiamy się w komórkę 1 i przeciągamy, trzymając lewy przycisk myszki do wiersza 11 i Enter.
Jeżeli chcemy wprowadzić funkcję równa się suma, wystarczy, że wprowadzimy równa się suma, Excel nam podpowiada, pyta się nas, jakie liczby, możemy mu podać ten cały zakres łącznie z tą pustą, chociaż pamiętajcie Państwo, że pusta jest w Excelu zerem, pusta komórka to jest 0 i Enter. Albo proszę zwrócić uwagę na podpowiadacz w karcie w zakładce edytowanie, czyli mamy sigmę i z tej sigmy tutaj wybieramy funkcję suma. I tutaj popatrzcie, Excel wybrał nam przylegające komórki, ale ze strony lewej, musimy zwrócić na to uwagę, ponieważ nie ten zakres komórek chcemy sumować, ale ten, który jest powyżej. W związku z tym lewy przycisk myszki i sumujemy. No dobrze, a gdybyśmy jeszcze teraz chcieli to podsumować i na przykład pomnożyć, czyli znowu ustawiamy się tutaj w pustej komórce, wybieramy suma, wybieramy zakres do sumowania i po F8 ustawimy sobie średnik i dodamy jeszcze sobie liczbę 10 i jeszcze jeden średnik i liczbę 60. Więc pamiętajcie Państwo, że mamy tutaj dużo możliwości. Zwróćcie uwagę też na kolory, które się tutaj pojawiają. One nam wskazują, jakie liczby są do siebie dodawane i mają one odniesienie tutaj. Czerwony, fioletowy, niebieski i Enter. I mamy podsumowane. No dobrze, a gdybyśmy chcieli uzyskać informację, jakie liczby w podanym zakresie danych są najmniejsze, największe, jaka jest średnia. Zróbmy to na przykładzie danych w kolumnie A, czyli ustawmy się w wierszu 14 i tutaj, gdzie mamy właśnie ten nasz podpowiadacz, tą sigmę, wybierzmy sobie opcję średnia. Tak, popatrzcie, mamy zakres komórek, Excel sam go nam wskazał i wystarczy teraz, że zrobimy Enter i mamy średnią z tego zakresu komórek. Żeby jeszcze sprawdzić, czy to nam się zgadza, najedźmy lewym przyciskiem myszki i zaznaczmy ten zakres komórek i popatrzcie, tutaj na pasku na dole mamy informację średnia 17, licznik 12, suma 204. Te dane nie pokazują, one nie są umiejscowione tu w komórkach, ale są na tym pasku tutaj. I możemy sobie sprawdzić, czy rzeczywiście te dane liczbowe są prawdziwe. No to teraz w wierszu 15 sprawdźmy, jaka jest minimalna liczba w naszym zakresie. Popatrzcie, Excel nam podpowiedział, ale pamiętajmy, że w wierszu 14 była średnia. W związku z tym musimy zmienić ten zakres od A2 do A13. Możemy tutaj w pasku funkcji ustawić się za 14, backspace'em wykasować 4 i wstawić 3. I już będzie, zobaczcie, prawidłowy zakres od A2 do A13. Enter. I pokazuje nam się nasza minimalna wartość w podanym zakresie. No to teraz jeszcze sobie sprawdźmy maksymalną. Znowu przejdziemy tutaj do naszej sigmy i mamy maksimum. Excel nam znowu zaznaczy całość. Znowu możemy tutaj wprowadzić trójeczkę i Enter. I pokazujemy nam, jaka jest najwyższa wartość w podanym zakresie. No to teraz jeszcze sobie zsumujmy, czyli zrobimy sobie suma i popatrzcie, on nam pokazuje, zaznacza nam do podsumowania, a my wtedy lewym przyciskiem myszki trzymając i zakreślamy mu to wszystko, co chcieliśmy tutaj sobie podsumować do 17, ponieważ tutaj była średnia. I Enter. I mamy sumę, popatrzcie, 204. Jak sobie zaznaczymy, przeciągniemy do wiersza 13. Zwracam Wam jeszcze raz uwagę tutaj na te dane. Średnia, licznik, suma 204. Zgadza się. Proszę Państwa, jak wziąć w rameczki tak zwane krawędzie, te nasze dane liczbowe? No możemy oczywiście zaznaczyć blok komórek, czyli trzymamy wciśnięty lewy przycisk myszki i zaznaczamy ten blok komórek, który chcemy, żeby był otoczony krawędziami, które są tutaj w module czcionka. Jeżeli naciśniemy ten trójkącik, to popatrzcie, mamy obramowania, mamy dolną, górną, lewą, prawą. Wybierzemy sobie wszystkie krawędzie i popatrzcie, już mamy wszystkie krawędzie. Jaka jest, do czego te krawędzie są? Przecież widzimy krawędzie dookoła komórek, ale na wydruku, drodzy Państwo, my tych tutaj, tych linii siatki nie widzimy. Więc teraz poprzez skrót klawiaturowy Ctrl plus P przejdziemy do podglądu wydruku i proszę zwrócić uwagę, tutaj są dane, którym nie nadaliśmy krawędzi, a tutaj jest zakres komórek, którym nadaliśmy krawędzie. I to jest ta różnica. Jeżeli te krawędzie są zaznaczone, łatwiej nam czytać, zwłaszcza jeżeli mamy dużo danych liczbowych. Tu nam się mogą te cyfry zlewać i trudniej nam będzie je odczytywać czy przeanalizować. W momencie, kiedy są krawędzie, jest to łatwiejsze. Wracamy strzałeczką do naszego arkusza.
Jak w inny sposób nadać krawędzie, jak zaznaczyć blok komórek? Ctrl plus A, jeżeli jesteśmy gdziekolwiek tutaj, gdzie mamy dane, w komórce, w której się znajdują dane liczbowe, zrobimy Ctrl plus A, to popatrzcie, on nam zaznaczy zakres do ostatniej pełnej komórki. Nas tutaj taki szeroki zakres nie interesuje. My sobie w tym momencie usuniemy liczby od wiersza 18 do wiersza 50. W związku z tym przejedziemy sobie szybciutko Ctrl, strzałka w dół, przepraszam, Ctrl Shift, strzałka w dół, zaznaczymy ten zakres komórek i wystarczy, że wciśniemy albo klawisz Delete, albo tutaj jest ta nasza gumka i zrobimy wyczyść wszystko. I w tym momencie mamy wyczyszczone dane. Teraz najeżdżamy myszką na przykład na słowo razem, Ctrl plus A i mamy zaznaczony ten cały blok komórek. I teraz znowu nadamy mu, klikniemy, on pamięta ostatnią czynność, wszystkie krawędzie. Gdybyśmy zechcieli ten cały blok przenieść w inne miejsce, przypominam, łapiemy za krawędź i przerzucamy na przykład w tę stronę, tak? Albo przerzucamy powyżej, albo poniżej, albo zaznaczamy sobie tylko fragment i również przeciągając, czyli trzymamy wciśnięty lewy przycisk myszki, przenosimy to w dowolne miejsce. Możemy to wrzucić z powrotem w to samo. Czyli pamiętajcie, że możemy przenosić zawartość komórek poprzez prawy przycisk myszki, menu kontekstowe, wytnij albo kopiuj, poprzez narzędzia, które są tutaj, nożyczki, wytnij, kopiuj, potem wklej i oczywiście poprzez przesuwanie, czyli narzędzie przeciągnij i upuść. Gdybyśmy chcieli sobie wprowadzić nagłówek do naszych danych liczbowych, które mamy tutaj, napiszmy sobie działania na liczbach. Działania na liczbach. I chcielibyśmy, żeby oczywiście ten zakres komórek, te działania na liczbach były wyśrodkowane od kolumny A do kolumny F, czyli aby były na środku tych danych, które mamy tutaj. Służy nam do tego narzędzie scal i wyśrodkuj, więc klikamy scal i wyśrodkuj i już popatrzcie, mamy scalone komórki od A2 do F2 i elegancko na środku nasz nagłówek działania na liczbach. Tu mamy podświetloną ikonkę wyrównania na środek, powyżej mamy podświetloną ikonkę wyrównania do dołu komórki. Jak to wyrównanie wygląda? Popatrzcie, ustawię się poniżej między wiersz drugi a trzeci i takim narzędziem do przeciągania, do rozsuwania i rozszerzania rozszerzę wiersz drugi. I teraz popatrzcie, wyrównanie do dołu, czyli tekst, jest w wierszu drugim na dole scalonych komórek. Jeżeli ja wyrównam tekst do środka, zwróćcie uwagę, że tekst mamy na środku. Jeżeli wyrównam go do góry, to tekst jest do góry. Jeżeli będę chciała mieć napis od lewej strony, to użyję wyrównania do lewej na środku, wyrównanie do środka i do prawej, wyrównanie do prawej. Jeszcze raz wyrównanie zawartości komórki do dołu, zawartość komórki do środka, zawartość komórki do góry i wyśrodkowanie będzie tutaj najlepsze i wyśrodkowanie w scalonym obszarze też będzie tutaj najlepsze. Ok, myślę, że działania na liczbach już mamy opanowane. Teraz jeszcze przejdziemy do arkusza pierwszego. Nasz arkusz pierwszy to są te nasze działania. Zmienimy mu nazwę, czyli menu kontekstowe pod prawym przyciskiem myszki i mamy tutaj dużo opcji. Wybierzmy zmień nazwę. Popatrzcie, jest na szaro ta nasza nazwa podświetlona. Wystarczy, że teraz napiszemy na przykład liczby i zaakceptujemy, klikając gdziekolwiek w arkusz. Dodamy plusem nowy arkusz i w nowym arkuszu będziemy już wprowadzać tabelę. I proszę, może w komórce A1 napiszmy sobie zestawienie sprzedaży aut w salonie XYZ. Mamy nasz tytuł naszej tabeli. W A3 napiszmy sobie, jakie będziemy sprzedawać auta, ale zaczniemy od liczby początkowej, czyli tworzymy naszą tabelę, nasze zestawienie danych. Tabulatorem przesuniemy się do komórki B3. Napiszemy marka samochodu, tak? Znowu tabulatorem przesuniemy się do komórki C, napiszemy sobie ilość sprzedanych aut. Tu napiszemy sobie cena, a dalej znowu tabulatorem do E3 i napiszemy razem, czyli wielkość sprzedaży. No i oczywiście możemy zacząć od liczby porządkowej 1. Pamiętajcie Państwo, tu zrobimy sobie tylko 5 albo 6 różnych modeli, więc możemy sobie przytrzymać klawisz Ctrl, najeżdżamy na dolny prawy róg, trzymamy klawisz Ctrl, lewy przycisk myszki wciśnięty i przesuwamy się w dół, tak aby nasze liczby były od 1 do 6. Marka. Napiszmy sobie Opel Astra. Przyjmijmy, że sprzedaliśmy 5 tych samochodów w cenie po 87 tysięcy za każdy samochód. Będziemy jeszcze mieli Opel Zafira, jak już jesteśmy przy Oplach. Przyjmijmy, że sprzedaliśmy ich 3 Zafiry, nie wiem, takie orientacyjne, drodzy Państwo, są te moje ceny, bo się na tym nie znam. Enterem zaakceptujemy. Teraz napiszmy sobie Opel Vectra. Powiedzmy, że 2, no niech będą używane po 45 tysięcy. Jeszcze mamy Opel, jakie mamy te Ople? Może Toyotę weźmiemy. Toyota. I sprzedaliśmy 3 w cenie 58 tysięcy złotych. Niech to będzie Mercedes, nie wiem, jakiś C. I sprzedaliśmy jednego za 102 tysiące. I jeszcze powiedzmy, że jakiś Ford Fiesta i niech to będą 4 auta sprzedane po 57 tysięcy złotych. I teraz, proszę Państwa, popatrzcie, Opel Astra. Tu w pasku funkcji widzimy Opel Astra, ale tutaj w kolumnie B nasze słowa są obcięte, tak? Musimy rozszerzyć kolumnę B, aby one były dobrze widoczne. I znowu pojawia nam się narzędzie do przeciągania i rozciągania, czyli wystarczy, że ustawimy się między tą kolumnę B i C i złapiemy lewy przycisk myszki i lekko przeciągniemy, tak aby nam się wszystkie te wyrazy zmieściły. Drugi sposób, chyba szybszy, po prostu klikamy dwa razy między kolumnę B a C lewym przyciskiem myszki i nasza kolumna się poszerzy do najdłuższego wpisu w tej komórce. Umiemy już mnożyć, tak? Mamy 5 sprzedanych aut w cenie 87 tysięcy, a więc ile to będzie? Wprowadzimy sobie znak równa się, przejdziemy do komórki C4, wprowadzimy znak równa się, razy, przepraszam, i oczywiście razy 87 tysięcy, ponieważ ilość musimy pomnożyć przez cenę, tak? I Enter. Wyszła nam odpowiednia kwota. Proszę teraz zwrócić uwagę na formatowanie tych liczb. One są mało dla nas czytelne, nam się zlewają. W związku z tym zaznaczmy sobie ten blok komórek i skorzystajmy z formatowania liczb, który mamy tutaj w formacie liczb. Tutaj te 3 zera jest to zapis dziesiętny i on doskonale pokaże nam, jak te liczby wyglądają w zapisie dziesiętnym, czyli odseparuje od siebie setki od tysięcy i od milionów, gdyby było dalej. Tu już mamy wprowadzoną funkcję mnożenia. Czy my musimy teraz w każdej z tych komórek pisać to samo? Nie, Excel nam tutaj to doskonale ułatwia, ponieważ wystarczy, że skorzystamy z uchwytu przeciągania i ta funkcja, która jest wprowadzona w tej komórce E4, zostanie przekopiowana do poniższych komórek, po prostu przeciągając, ciągnąć za ten uchwyt. I już mamy pięknie policzone. Ja się cofnę, czyli zrobię Ctrl plus Z i jeszcze raz tak, tutaj mamy podsumowane wynik naszego mnożenia, czyli sprzedaliśmy 5 samochodów w cenie 87 tysięcy za sztukę, czyli mnożymy 5 razy 87. Tutaj mamy wynik. Chcemy teraz tę formułę skopiować do poniższych komórek w dół, więc zaznaczamy tę komórkę, prawy dolny róg, czarny krzyżyk i możemy ciągnąć w dół. I oczywiście mamy wszystkie komórki prawidłowo uzupełnione. Ctrl Z, cofamy się, albo ta strzałeczka, która jest tutaj, to też jest cofnij, a tutaj jest powtórz. Jaki jest inny sposób? Być może szybszy. Proszę popatrzeć, wystarczy, że kliknę w ten czarny krzyżyk, tutaj w tym prawym dolnym rogu dwa razy. Klik, klik i dane uzupełnią się same. Nie musimy ich przeciągać. Jak już wiemy, mamy to policzone, jak zbudować krawędzie, Ctrl plus A, gdziekolwiek jesteśmy w komórce. Robimy Ctrl plus A, popatrzcie, nasze dane zostały prawidłowo zaznaczone i wybieramy wszystkie krawędzie. Krawędzie są nadane. Co jeszcze możemy zrobić z tą naszą tabelą? Oczywiście ustawiamy się w komórce A1, ciągniemy trzymając lewy przycisk myszki do E1 i skorzystamy z narzędzia Scal i wyśrodkuj. Teraz, żeby nasze zestawienie nabrało ładnego wyglądu, skorzystamy z wypełnienia tła i nadamy mu taki jasno-zielony wygląd. Co jeszcze powinniśmy tutaj zrobić? Zobaczmy, liczba porządkowa i liczby są do strony prawej wprowadzone. Kliknijmy w kolumnę A i zróbmy wyrównanie do środka. To samo powinniśmy zrobić z nagłówkami naszej tabeli, czyli klikniemy w wiersz trzeci, ale w wiersz trzeci, nie w komórkę w kolumnie A i tę A3, tylko w wiersz musi być na zielono. I również skorzystamy z wyrównania i popatrzcie, ładnie już to mamy wyrównane. Teraz zaznaczymy sobie te komórki od A3 do E3 i również nadamy mu jakieś tło wypełnienia, może takie jasno-żółte. I co jeszcze możemy tutaj z tą naszą tabelą zrobić? Oczywiście podsumować ilość sprzedanych aut, jak Alt i równa się i Enter i zrobione. Widzimy, że sprzedanych było 18 aut. Mamy tutaj funkcję suma. Zwróćcie Państwo uwagę. Tu w pasku funkcji ta funkcja jest umieszczona, mamy jej podgląd. Czy możemy ją przekopiować w tę stronę? Możemy, tylko że tutaj do tych cen to tak nie bardzo. Moglibyśmy tutaj skorzystać ze średniej, ale możemy skopiować po prostu tę funkcję w inny sposób, czyli na przykład prawy przycisk myszki kopiuj i prawy przycisk myszki wklej. I już mamy również podsumowanie w kolumnie E. A tutaj, gdzie mamy cenę, wyciągniemy sobie średnią cenę naszych aut, więc skorzystamy tutaj z sigmy albo napiszemy sobie równa się siry. Popatrzcie, Excel nam podpowiada wszystkie funkcje zaczynające się na siry. Klikamy dwa razy lewym przyciskiem myszki, zaznaczamy nasz blok komórek z ceną i Enter. I widzimy, że nasza sprzedaż to jest 18 aut, średnia cena sprzedaży auta to jest 73 166 i tutaj jest wartość, czyli wszystkie pieniądze, jakie zarobiliśmy na naszych autach. Tu zwróćmy uwagę, że nie mieliśmy formatowania liczbowego, w związku z tym trzeba by je tutaj zrobić, ale pokażę jeszcze Państwu na koniec, do czego nam służy malarz formatów, który się znajduje tutaj. Ten pędzel to jest malarz formatów. W tej komórce Został nadany inny format liczbowy. Popatrzcie, tutaj już nie jest, że to jest format ogólny, tylko jest napisane, że format jest niestandardowy. Jak on wygląda? Rozszerzmy sobie tutaj to więcej formatów liczb i popatrzcie, mamy formatowanie komórek. Tutaj nam pokazuje różne możliwości. Żeby to Państwo dokładnie obejrzeli, to proszę popatrzmy, mamy liczbowe, użyj separatora tysięcznego i to jest właśnie to, czyli OK. I teraz, żebyśmy ten format z tej komórki przekopiowali na tę, wystarczy, że klikniemy w malarza formatów i przeklikniemy ten format do komórki, w której ma być zastosowany. Pokazały nam się takie płotki, to znaczy, że liczba nie mieści się w komórce. Wystarczy, że ją przesuniemy, czyli podwójny klik między E i F. I widzimy, że mamy sprzedaż na kwotę 1 299 000. Żeby jeszcze nasz arkusz prawidłowo wyglądał, zmieńmy tę nazwę, która jest tutaj, czyli klikamy dwa razy na arkusz drugi, to jest to samo co menu kontekstowe i prawy przycisk myszki i tą szarość piszemy tabela pierwsza i odklikujemy. I to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Państwa na kolejną lekcję. Dziękuję bardzo za uwagę.